Jesteśmy na targach Motor Show, to największa impreza motoryzacyjna w Polsce. Cieszymy się, że możemy być częścią tego wydarzenia już od ponad ośmiu lat. Jest nam niezmiernie miło, że na sąsiednich stanowiskach możemy zauważyć nasze rozwiązania w pojazdach każdego segmentu. Od samochodów ciężarowych poprzez kampery aż do pojazdów osobowych. Jest to niezwykłe miejsce pod tym względem, że możemy spotkać tu naszych przyszłych i obecnych klientów.